W niedzielę 17 października członkowie sędziszowskiego koła wędkarskiego AMUR wzięli udział w zebraniu sprawozdawczo-wyborczym. Andrzej Markiewicz został ponownie wybrany prezesem koła na kolejną kadencję. Po przerwie z powodu pandemii zakaźnej choroby COVID-19 wywoływanej przez koronawirusa SARS-CoV-2, sędziszowskie koło wędkarskie PZW AMUR wraca do swojej działalności statutowej, zapowiada prezes Andrzej Markiewicz.
Wracamy do normalnego cyklu zawodów, do normalnej pracy. Oczywiście kończymy już całkowicie domek w Kamionce i będziemy dbać teraz o wygląd całości. No i zawody, bo Mistrzostwo Koła rozpoczynamy w kwietniu, później Dzień Dziecka imieniem Tadeusza Nezi. To też będą tak z parę lat temu, bo się dopominają bardzo. No i memoriał Stanisława Śliwy, no i ostatniego kolegi, kto umarł, Bolesława Roja. No i kończymy zawody zawodami o Puchar Prezesa. Może jakieś jeszcze zawody inne tam gruntowe, ale to już komisja sportowa zdecyduje kiedy, jak i co.
Prezes Andrzej Markiewicz tłumaczy jednocześnie, co w przypadku, gdy pandemia nie odpuści, a wirus znowu zaskoczy.
Jest decyzja zarządu okręgu, to też odczytałem na zebraniu i musiało być uchwałą podjęte walnego, że gdyby coś się wydarzyło, nie daj Boże, to zarząd ma prawo zmienić cały cykl w ogóle i terminarz zawodów, i pracy, i to wszystko. Wiadoma rzecz. Wtedy jak odgórnie pójdzie no, lockdown, czy jak to nazywają, to wtedy już nie robimy nic i sztycha, jak to się mówi, nie zrobimy kompletnie.
Jak na dzisiaj koło AMUR wygląda w liczbach?
Mieliśmy ponad 200, 210, 215 członków przed pandemią, ale jednak trochę się wykruszyło, trochę poszli na wieczne łowy, starsi, część już tak się zestarzała i boją się, także brakuje w szczególności emerytów, rencistów, tych najbardziej ubyło, no ale na dzień dzisiejszy mamy 186 już 7, to już o tyle jest członków mniej, nie? Ale myślę, że jeżeli reaktywują się te zawody, jeżeli pandemia nie będzie taka groźna, to ludzie zaczną znowu, ale się też ludzie przemieszczają z jednego koła do drugiego, do trzeciego, tam w Ostrowie powstało. Także ludzie się obracają w tych kręgach i no, jakoś tam działamy.
Gdzie w powiecie ropczycko-sędziszowskim można wędkować, mówi prezes Andrzej Markiewicz.
Kamionka jest, <laughs> bo jest nie tak dawno po remoncie, to kamionka jest pewna, ale chodzą słuchy, co się dowiedziałem, bo jestem obecnie w zarządzie okręgu, że już jest podpisane dokumenty środowiskowe, wszystko, że Cierpisz będzie do spuszczenia wody i do remontu całości. Także nie będzie tam parę lat wędkowania konkretnego, także Cierpisz nam odpadnie, zostanie tylko czarna. No i może ten stawek z Krzęczyny, który tam burmistrz obiecał, że będzie ryba jakaś, że już można Tak rekreacyjnie powędkować i wypuścić rybę i tyle.
Pozytywnymi aspektami wędkowania jest przede wszystkim możliwość wyciszenia, zredukowania stresu, a także relaks i uspokojenie. Z dnia na dzień przybywa coraz więcej miłośników wędkowania. Powodem jest głównie coraz większa świadomość tego, jak wygląda wędkowanie i jakie niesie za sobą korzyści.